Cześć wszystkim, forty K Universe, wita Was Obelus.
I Diablo.
Dzisiaj chcemy Wam pokazać podstawowe zasady Warhammera, czyli faza oraz tak,
Ruchu, którą się dzisiaj zajmiemy. Ogólnie, jak pewnie wiecie, Warhammer jest grą turową, tak? Nie real time strategy, nie jak na komputerze, tylko grą turową. Każda tura składa się z kilku faz. Fazy ruchu, następnie fazy strzelania i fazy walki wręcz.
tak,
Dzisiaj omówimy fazę ruchu.
ruchu,
Samą fazę ruchu pokażemy Wam na przykładzie tego oddziału Space Marines, w tym przypadku akurat Dark Angels. I pokażemy na początku, jak poruszają się właśnie jednostki podstawowe, czy jednostki piechoty, które tutaj widzicie. Każda jednostka piechoty może poruszać się w fazie ruchu do sześciu cali. Czyli jeżeli chcecie poruszyć się w jakimkolwiek kierunku, wybieracie jednostkę, model z, te, z tego oddziału, który jest w tym kierunku naj, najbliżej i odmierzacie sześć cali w kierunku, w którym może się udać. Na co należy zwrócić uwagę? Pamiętajcie, że jest to do sześciu cali, prawda?
tak.
Czyli jak odmierzycie, to może pokażę bliżej, jak odmierzycie tą odległość tych sześciu cali, to musicie umieścić figurkę zanim te sześć cali się skończy, a nie przed, bo w tym momencie mamy dodatkową odległość, na którą byśmy się ruszyli. I w fazie ruchu wybieramy sobie, że ten oddział chce się ruszać, załóżmy w tym kierunku. Bierzemy figurkę, która znajduje się najbliżej, odmierzamy te sześć cali i poruszamy się w tym kierunku. I to samo powtarzamy z pozostałymi jednostkami. O czym musimy pamiętać?
Należy y, zachować koherencję. Czym jest sama koherencja? Jest to y, odległość między naszymi jednostkami w oddziale. Czyli, y, tak jak Diablo pokazał wcześniej, nasze jednostki mogą przybrać dowolny szyk, czyli mogą na przykład poruszać się y, od choćby gęsiego, mogą iść, że tak powiem, zbitą kupą, aczkolwiek musi zachowana zostać koherencja, czyli dwa cale odległości od każdego y, modelu.
Znaczy musi być mniejsza niż dwa cale, tak?
No, mniejsza niż, no.
Czyli, czyli jeden model nie może się znajdować dalej od drugiego w tym samym oddziale więcej jak o dwa cale. Jeżeli w fazie na przykład strzału, czy w jakiejkolwiek innej, czy tam w fazie walki wręcz zdarzy się sytuacja, że, że nie wiem, jakimś cudem niezachowana zostanie koherencja, czyli na przykład zostanie przerwany, e, przerwany te dwa cale mm, naszego oddziału, to zaraz w naszej turze ruchu pierwsze co musimy zrobić, to tak naprawdę ruszyć się tak, aby tą koherencję móc z powrotem zachować.
Jeśli nie możemy tego uczynić, gdyż na przykład e, nasz oddział jest, e, ma spin test przez snajperów lub różnego rodzaju coś nam uniemożliwia, należy to zrobić przy najbliższej możliwej swojej fazie ruchu.
Dokładnie. I nawet w tym momencie, jeżeli mamy, no, tak jak w tym przypadku, e, wyrzutnia rakiet. Jeżeli stracimy tą koherencję, to niestety w naszej turze będziemy się musieli ruszyć. Będzie to już traktowane jako ruch i już nie strzelimy. Ale to już opiszemy już w fazie samej strzelania tego typu zagadnienia.
Tak.
Czyli tak, pamiętamy o koherencji, pamiętamy, że do sześciu cali w fazie ruchu możemy się poruszać. O czym należy pamiętać?
Odległość między wrogimi oddziałami.
Tak, czyli nie możemy się zbliżyć do wrogiego oddziału w fazie ruchu bliżej niż na jeden cal. To widzicie, w tym przypadku jest to mniej więcej pół cala odległości. Jest ruch zakazany, musimy stanąć troszkę dalej, tak? Aby dopiero w fazie szarży, czyli w fazie walki wręcz, moglibyśmy na niej zaszarżować. Nie możemy się jakby zbiec z nimi.
Czyli taka odległość byłaby już traktowana jako walka wręcz i oddziały biorące udział w walce wręcz, o czym powiemy też w następnych yy, filmikach.
Dokładnie.
O czym należy pamiętać? Mamy tutaj przykład oddziałów zwartych w walce wręcz. Oddział Dark Angels zwarty z orkami. Oddział taki nie może się poruszać w swojej fazie ruchu. Może dopiero, gdy rozstrzygnie się faza walki wręcz.
Kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy Wam pokazać w fazie ruchu piechoty, jak widzicie, zamieniliśmy piechotę na oddział orków, jest poruszanie się przez trudny teren. Ponieważ, jak wiecie, pewnie już plansza, po której poruszamy się w Warhammerze czterdzieści tysięcy, składa się z terenu zwykłego, czyli taki teren płaski, który nie sprawia żadnych problemów w poruszaniu się i ruszamy się na pełne sześć cali. Teren na przykład y, trudny, czyli teren, po którym poruszamy się gorzej, i ewentualnie teren na przykład, który zapre- możemy zaprezentować na podstawie tego krateru, teren niebezpieczny, czyli teren, przez który nam się jeszcze gorzej będzie poruszać. Co, co teraz Wam opiszę?
Zapomniałeś o jeszcze terenie niedostępnym
Jeszcze jest teren niedostępny, na który w ogóle nie możemy wchodzić. Zgodnie z, z normalnymi zasadami są oczywiście pewne wykluczenia, aczkolwiek nie w tym przypadku. E, jeżeli mamy się poruszać po terenie trudnym, pierwsze co tak naprawdę przed ruchem taką jednostką, jeżeli chcemy wejść na teren trudny, jest zadeklarowanie, czy w tej turze będziemy wchodzić na teren trudny, czy też będziemy go po prostu mijać. Jeżeli go będziemy mijać, to po prostu odmierzamy standardowo te sześć cali i ruszamy się wokół terenu i nie możemy doprowadzić do sytuacji, żeby jakakolwiek jednostka nam na ten trudny teren weszła. W przypadku, gdy zdecydujemy się, że chcemy wejść na ten trudny teren, bo na przykład jest nam wygodniej, szybciej, czy może będziemy się chcieli chronić przed, przed ostrzałem wroga,
lub taktyka tego wymaga.
lub taktyka tego wymaga, musimy zadeklarować, że w tej turze będziemy wchodzić na trudny teren i w tym momencie bierzemy dwie kości, dwie kości K sześć, rzucając dwoma, widzicie, wypadło dwa i trzy. Wybieramy wynik wyższy, ten, który nam pasuje, na ile cali możemy wejść w głąb danego terenu, w ogóle poruszyć się naszymi jednostkami. Czyli w tym przypadku nasze jednostki mogą się poruszyć do trzech cali, tak? Czyli nawet te, które jeszcze nie weszły na trudny teren, ta też, O, i ten też może poruszyć się tylko do trzech cali, tak? Czyli nie może pójść swoich standardowych sześciu, tylko to, co wyszło nam na rzucie kością. Teren niebezpieczny. Ruch przez teren niebezpieczny, zaraz wam pokażę. On wygląda prawie tak samo jak przez teren trudny, z jednym wyjątkiem, że któryś z nich może zginąć, a nawet nie tylko jeden. Każdy ruch przez teren niebezpieczny wiąże się z rzutem kost-, dwoma kostkami, tak jak przez teren trudny, tak? Czyli musimy stwierdzić, na ile cali nasze jednostki się poruszą. W tym przypadku wyszło dwa i trzy, czyli poruszamy się na trzy cale każdą z jednostek. Tyle, że w tym przypadku, w odróżnieniu do terenu trudnego, każdy model, który wejdzie na teren trudny, no ten też wejdę, no ten widzicie już nie dojdzie. Każdy model powoduje to, że musimy rzucić za niego kostką i każdy wynik jeden oznacza, że, on, że któryś z modeli otrzymuje jedną ranę, której nie da się obronić żadnym testem ochrony. Czyli w naszym przypadku wyszło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu orków weszło na teren niebezpieczny, więc bierzemy siedem kości, dwa, cztery, sześć, siedem. O. I wykonujemy rzut. W tym przypadku akurat nie padła żadna jedynka, ale załóżmy, że ta jedynka <laughs> jednak nam wyszła.
Cheater.
I w tym przypadku jeden z naszych modeli otrzymuje ranę, której nie da się zasejwować, tak? Czyli nie może użyć swojego testu pancerza, nie może, jeżeli ma jakiś tam dodatkowy, dodatkową ochronę, rzucić też na nią, jak i też nie może użyć zasady feel no pain, czyli nie, nie czuję bólu na ratunek takiego, tak, takiej rany, ponieważ załóżmy, że ten akurat ork wpadł w dziurę w kraterze i, i po prostu nie da się go jak uratować, nawet lecząc mu rany. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, zarówno dotycząca terenu e, trudnego, jak i niebezpiecznego. Jeżeli na przykład rzucimy ten nasz test, na ile cali możemy wejść, w, e, poruszyć się, jeżeli chcemy wejść na trudny teren, i nam wyjdzie na przykład sytuacja, gdzie o, wyszło dwa i jeden cal, tak? Czyli w tym przypadku nawet nie dojdziemy do naszego trudnego terenu. O, staniemy tuż przed nim, ale też musimy się ruszyć dokładnie na tyle, ile nam wska- wskazała kostka. Czyli nawet nie wchodząc na ten trudny teren, dalej musimy się sugerować tym, co nam wyszło na kostce, że nie możemy więcej niż te dwa cale. Nie możemy nagle stwierdzić, a skoro nie dojdę do trudnego terenu, no to ruszę się swoje stare sześć cali i obejdę go naokoło. Nie, nie możemy. Musimy ruszyć się na tą odległość, na ile wskazała nam kostka. Możemy się w tym, tym przypadku na przykład też nie ruszyć w ogóle praktycznie, tylko, nie wiem, przesunąć się o jeden cal. Nie musimy wykorzystywać oczywiście e, pełnego zasięgu, ile nam wyszło na tej kostce.
Kilka szczegółów. Jeśli mamy na przykład dwa oddziały przyjazne sobie, mamy tutaj oddział Dark Angels z odrzutowcami, z jetpackami tak zwanymi, ale nie ma to znaczenia, oraz zwykły oddział Space Marines. Należy pamiętać, oddział porusza się z prędkością najwolniejszej jednostki, czyli jeśli do naszego oddziału dołączyła jakaś jednostka, która się porusza wolniej, z jakichś wynikające ze swoich specyfikacji, to cały oddział porusza się ruchem tej jedno-, z prędkością tej jednostki. Ponadto koherencja między przyjaznymi oddziałami musi zostać zachowana jeden cal.
Znaczy no nie mogą wejść na siebie i potem jak już skończą ruch, to muszą być o cal oddalone od siebie, tak? Czy nie może skończyć tutaj, bo w tym momencie nie wiadomo, co jest członkiem czyjego oddziału, prawda?
Tak, dokładnie. I tak samo, gdy w przypadku ten oddział e, Space Marines będzie się poruszał o sześć cali do, do przodu, to jak najbardziej, jeśli e, nie wejdzie ten, może
Jeżeli w podstawki przecisną się między podstawkami tymi, prawda? Nie mogą na siebie wejść, nie mogą, nie mogą, że w przypadku, gdy na przykład te będą tak blisko siebie, nie mogą być, a ja się tu przecisnę, no bo oni się trochę przesuną. Nie. Musi być ta odległość jednak taka, żeby ten model mógł sobie ją przejść.
Ponadto e, obracanie naszych modeli. E, to akurat jest darmowe w Warhammerze czterdzieści tysięcy, czyli nie musimy do wroga za darmo, czyli nie musimy się przejmować, że nasz oddział stoi plecami e, do wroga, a chcemy w jego fazie strzelania e, właśnie ostrzelać wroga, gdyż e, właśnie możemy...
Tak. Po, po ruchu możemy się wrócić za darmo. No, kurwa.
O, urwał się. <laughs> Możemy przesunąć twarzą ten.